Lewica rzeczywiście wypadła bardzo słabo. Oczywiście są też dobre wiadomości, a mianowicie złodziej i hejter znaleźli się poza Parlamentem Europejskim. Niestety czeka nas eksport obciachu do Parlamentu Europejskiego. Mam na myśli Grzegorza Brauna, ale faktycznie jeśli chodzi o listy Prawa i Sprawiedliwości, to raczej było oczywiste, że takie postacie jak Daniel Obajtek, Mariusz Kamiński czy Maciej Wąsik znajdą się w Parlamencie Europejskim. I to wiedzieliśmy już dzięki takim wewnętrznym badaniom popularności poszczególnych polityków, które PiS zrobił na własny użytek. Pisała o tym kiedyś Rzeczpospolita. I tam było ewidentne, że popularni są Obajtek, Wąsik, Kamiński, natomiast Kurski nie jest popularny. To dość symptomatyczne. Symptomatyczna jest także porażka kandydata prezydenta Andrzeja Dudy, Wojciecha Kolarskiego, który nie zdołał uzyskać mandatu, choć przecież prezydent Andrzej Duda bardzo intensywnie włączył się w tę kampanię. Chcę też powiedzieć dwa słowa o tym, jak to wygląda w całej Europie, bo tutaj pojawiają się bardzo ważne informacje, a mianowicie ugrupowanie Marine Le Pen, Zgromadzenie Narodowe, zyskało dwa razy więcej głosów niż ugrupowanie Odrodzenie Emmanuela Macrona. Słyszymy o przyspieszonych wyborach we Francji. To jest bardzo istotna wiadomość, no i budząca pewne obawy. Anna Słojewska w Rzeczpospolitej dokonuje takiego podsumowania dotyczącego tego, co się stało właśnie w wyborach europejskich w skali całej Unii Europejskiej i pisze tak. Wzmocnienie skrajnej prawicy nie oznacza, że przejmie ona stery na scenie europejskiej, bo tradycyjna szeroka koalicja chadeków, socjalistów i liberałów, niezbędna do obsady wysokich stanowisk unijnych, ma większość. Ale przewaga nie jest wyraźna, co oznacza, że powołanie Ursuli von der Leyen na stanowisko szefowej Komisji Europejskiej będzie wymagało poparcia wybranych eurodeputowanych skrajnej prawicy. Niemka najbardziej liczy na włoskich eurodeputowanych z ugrupowania premier Giorgi Meloni. Nadzwyczajny szczyt Unii Europejskiej przygotowujący nominację odbędzie się 17 czerwca w Brukseli. Jak dowiedziała się Rzeczpospolita, szczególną rolę odegra tam Donald Tusk, który ma być jednym z dwóch, obok premiera Grecji, chadeckich negocjatorów porozumienia z socjalistami i liberałami. PiSowi się to zapewne nie podoba, ale rzeczywiście faktem jest, iż Tusk jest bardzo znaczącą postacią w tej chwili w układance europejskiej, a zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej w tych wyborach tylko tę pozycję umacnia.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.